Od treningu do treningu. Wstajemy rano, pytamy się chłopaków, jak się czują. No bo jeżeli ktoś ma jakiś problem dzień wcześniej, to od razu pracujemy od samego początku. Najwięcej pracy zawsze mamy oczywiście wieczorami po kolacji, bo wtedy można jakąś mocniejszą terapię zrobić. Możemy robić to, co robimy, czyli od masaży jakichś takich mocniejszych, igłoterapii, właściwie wszystko, co tylko oni też są w stanie wytrzymać. Mamy też naszego doktora, który nas też wspomaga, bo jednak sami nie wszystko jesteśmy w stanie dźwignąć w sensie manualnie, bo doktor jakby ze swojej strony też dużo nam pomaga.
Ale są w kadrze tacy, którzy niekoniecznie boli. Proszę, proszę.
No właśnie, no to jest nasz największy fan.
O, jest. O wilku mowa.
No i jest jeszcze oczywiście Tomek Pieczko, nasz lider naszego zespołu.
Czy to jest odżywka?
Tak.
Człowiek znany z Rimini, nie tylko nasza kultowa osoba, która też nie tylko naprawia ciało, ale i duszę naszych zawodników.
Strasznie mnie to bawi. Ale to Malka, załóż okulary.
Malasanda.
To Mala San.
Teraz już jesteśmy w takim, jak ja to mówię, mamy dzień świstaka, czyli właściwie każdy dzień wygląda tak samo, już tracimy rachubek, jaki jest dzień tygodnia. Już nie możemy się doczekać meczy kolejnych. Wtedy zaczną się emocje. No i tyle właściwie.
A ten rodzaj pracy jest inny w zależności od tego, jakie są treningi albo czy są mecze. Na przykład to, że teraz się skończyła ciężka praca na siłowni, to ma jakieś znaczenie?
Tak, no my też dozujemy jakby środki terapeutyczne w zależności od tego, czy to jest właśnie dzień do meczu. Na przykład, no tak jak powiedziałem, mocniejszą terapię zawsze wykonujemy 2-3 dni przed meczem, no bo jednak potem ich ciała są obolałe, więc wolimy z taką terapią się wstrzymać.
W większości przede wszystkim się skupiam na regeneracji. Jak się zaczyna granie, jak już jest turniej, to praktycznie chłopaki nie odpoczywają za wiele, no bo grają mecz, często zanim wrócimy do hotelu, zjedzą kolację, no to już jest północ i wtedy dopiero zaczynamy naszą właściwą pracę.
No, słodkie prezenty od Takasaki.
Co to za słodycze? Poranek.
Nie wiem.
Prezent od miasta.
Nasze drzwi też są otwarte, też żeby przyjść pogadać, no bo tak jak widzisz na korytarzu hotelowym za wiele się nie dzieje, no bo wszyscy są pozamykani w swoich pokojach, albo właśnie wychodzą na chwilę pogadać. A u fizjo zawsze długo pracuje, więc zawsze coś się dzieje, więc można wpaść pogadać, nie tylko pomasować się.
Dobra, to do której dzisiaj macie ten grafik rozpisany?
Więc myślę, że jeszcze do pół godzinki popracujemy i kończymy dzisiaj.
Dobra, dzisiaj dzięki, do jutra.
Dzięki bardzo. Na razie.